בראשית ברא אלוהים.
Εν αρχή ἦν ο Λόγος, και ο Λόγος ἦν πρὸς τὸν Θεόν, καὶ Θεὸς ἦν ὁ Λόγος.
Liczba A. Trzeba znaleźć werset w Piśmie Świętym, mówiący o miejscach, w których pewien król Izraela zainstalował grzech, będący powtórzeniem największego grzechu Izraelitów na pustyni, kiedy szli do ziemi obiecanej. Liczba B. Chodzi o syna bardzo znanego człowieka. Syn ten miał wielu braci, spośród których kilku jest równie dobrze znanych, ich imiona pojawiają się także w Nowym Testamencie. Matką człowieka, którego szukamy, była niewolnica drugiej żony jego ojca. Liczba C. W posiłku, o którym mowa, brał udział także człowiek związany z liczbą B. Liczba D szuka jej mniej więcej w połowie Księgi Hioba, w trakcie szeregu drugich mów. Księga. Jedną z postaci jest tu drugi król Izraela, który świetnie grał na cytrze. Właśnie w czasie gry na tym instrumencie został zaatakowany. Czym? Werset, którego szukamy, mówi o efekcie sprzątania, mówiąc w przenośni, o tym, jaką postawę ma mówiący, wobec kogoś i wobec kogoś. Jeszcze raz życzymy Wam powodzenia i owocnego czytania Pisma Świętego. Zagadka październikowa jeszcze w listopadzie. Pokój i dobro.